Cześć, witajcie w sklepie wędkarskim Trotka, z tej strony Fishing Queen i dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować innowacyjny piórnik do przechowywania Waszych przyponów, zarówno przyponów do method feeder, jak i do przyponów do klasycznego feedera. Innowacją w tym piórniku jest przede wszystkim kwestia dwustronności. Możemy ładować nasze przypony zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Piórnik posiada również miarkę na boku regulowaną, dzięki czemu możemy zmierzyć długość naszego przyponu i odpowiednio dopasować ją do naszego piórnika. Jeżeli chodzi o pojemność, zmieścimy tutaj około 120 przyponów do feedera. Mimo jego długości piórnik jest poręczny i bez problemu zmieści się w naszej torbie na akcesoria. Kolejną zaletą piórnika jest możliwość umieszczenia kilku obwodów dla przyponu. Zaprezentuję to teraz. Mam nawinięty przypon, zaczepiam haczyk o ząbek, o szczebelek i jestem w stanie nawinąć go kilkukrotnie, dzięki czemu mój przypon może być przechowywany dłuższy w piórniku. Oczywiście zapytacie pewnie o to, czy przypony nie załamują się. Zapobiegają temu tutaj gumeczki umieszczone na szczebelkach, dzięki czemu przypony mogą być przechowywane proste, bez zagięć i załamań. Podczas swoich wyjazdów feederowych sama używam tego piórnika i jestem z niego bardzo zadowolona. Towarzyszy mi zarówno na wędkowaniu klasycznym feederem, jak i method feederem, także mogę z całą pewnością polecić Wam ten produkt. Wędkarska piątka.